Jeszcze raz zadaj mi to pytanie.
Masz klucze.
Trzy razy mi zadajesz to samo pytanie? Myślisz, że ja kluczy nie biorę? Zawsze biorę klucze. No, jak ty, oj, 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 jak ty ładnie z pieskiem na spacerki chodzisz. Ty już nie masz...
Co są jest?
A chciałem cię na spacerki wyciągać, żebyś szła z psem. Trzymaj ją, bo wiesz, że ona szarpie.
Trzymam.
Chleba nie jadłaś? Chleba nie jadłaś, ale bułki za to jadłaś. <laughs> Przepraszam, taka akcja była tutaj z pieskiem. Wyrwała się na szkórę Doberman Mini.
Bela?
No. I teraz idziemy, pokażę wam taki ten pole z kwiatami, tak co mówiłem dzisiaj. A dzisiaj w ogóle który jest? 24, wiesz? No. A ty ręki nie masz lewej, czy mi się wydaje? A i jednak jest. Ja myślę, tutaj spacerujemy. Po kim ty masz tą bluzę? Powiedz mi.
Zuzi?
No, po Zuzi bluzę nosi, dlatego ręki nie ma.
Ukradłam ją.
No, uwielbia takie... Eliza.
Też ukradłam tacie spodnie.
No, ale nie te, co masz. Te, co dzisiaj już zostały zakupione. Buty też. Nie, buty też muszę kupić jakieś, żeby u mnie były. A ten, tędy, tędy.
Chodźcie.
Kocie?
No zostaw mnie.
Powiedziałem, że kocie. O, to nasz samochód. Nie, Insignia, nie. Teraz się nagrywa. Tylko nie machaj kamerką. Ja, stary operator filmowy, ci to mówię. Nie machaj kamerką. Musisz tak iść. Tak musisz, patrz. Ja ci pokażę, jak masz iść, tak. O, i tak masz chodzić. O, właśnie tak. <laughs> No, a nie tak. <laughs> A my idziemy z Belą i z Elizą zobaczyć, jak ładnie kwiatki kwitną. No, i idziemy dalej. Tak, pamiętaj, musisz tak. O ugiętych stopach, tak. Tak. Jak murek będzie, widzisz? Będziesz kamerkę trzymała, to musisz tak przez murek iść.
Tata chyba się wyłączyła.
Nie. Nagrywa się cały czas. Chyba że coś nacisnęłaś.
Mhm. Nie, nic nie nacisnęłam.
No właśnie. <laughs> Ty miałaś iść normalnie miękko, a nie potykać się o ten, o kubkę na tym. No już, no ty patrz co nagrywasz, a już zaczynasz machać.
<laughs>
Ugnij stopy. Ugnij stopy, co ja gadam. Ugnij nogi. I nie machaj kamerką, bo już zaczynasz machać.
Jak mam? Ale mnie uśmiesza.
Uśmiecham cię?
Tak?
Ja cię uśmiecham? Pierwsze słyszę, żebym cię za usta łapał i ci uśmiech robił. <laughs> No i znowu mach. No, masz, chodź cię uśmiechnę. Idealnie, no teraz wyglądasz super. Ela, uśmiechnij się też. No masz, chcesz jeszcze nagrywać? To masz.
Nie.
Nie? Bo nie umiesz chodzić, nie?
Nie.
Jak kamerman.
Nie mam pokoju.
Nie masz pokoju?
Nie mam.
A, nie masz pokoju jako kamerowiec.
Tak.
No dobra. A to jest, proszę Państwa, właśnie to, co mówiłem na ścieżce rowerowej. Nie wolno kupek psich robić, trzeba zbierać woreczki foliowe. A tutaj narąbane i to można się na rowerze wywrócić, jak będzie mokre. Nie? Wywróciła się kiedyś na kupie końskiej?
Nie.
A na psiej?
Nie.
Bo jeszcze nie zdążyłaś. Wszystko przed tobą, kochani.
Ale miałam raz kupę kocią na rowerze.
Fuj! A skąd wiesz, że to była kocia?
Nie wiem.
No to jak wiesz?
Przyjaciółka po prostu mówiła, chyba wjechałaś w kupę.
Odchód.
W kopę od kota.
No, a dobrze, że nie wjechałaś w kota. A może wjechałaś w kota i on zrobił kupę?
Nie wjechałam w kota.
A może w Shadowa wjechałaś?
Nie wjechałam w Shadowa.
A tego nie wiesz. Musimy się Shadowa zapytać.
Nie ma to, nie
Zapytamy się Shadowa. Czy Eliza wjechała w ciebie? A on co na to?
miał.
<laughs> Właśnie o to chodzi, nie?
Albo po prostu biegnie sobie.
A on powie, mam to gdzieś. <laughs> I poszedł. <laughs> Nie?
Mhm.
No.
Ale czemu nie muszą zbierać tej kupy końskiej?
No zobacz, ile tego nawalone tutaj. Powinni zbierać, no ale nie zbierają, bo ponieważ konie są większe od psów.
Mhm. Ale te są czy większe od koni?
Które psy?
<laughs> Nie wiem.
Że niby Bela jest większa od konia? Ona jest jak kopyto konia. <laughs> Tak, uważaj, tam rower jedzie. Ona jest jak...
Małe konie.
A małe konie są takie, niektóre konie małe są takie jak Doberman.
Tak.
Albo inny wyżeł. Lub też hart afgański. Ale i jamnik.
Tak? Jamniki są takie duże jak psy. Tak. Co ja gadam? Jak konie, jak psy.
Jak psy?
O, tam zobaczcie jak ładnie, że tam wyjdziemy właśnie.
Wow.
Justynka, znalazłem wejście na to. No, zaraz tam wejdziemy na chwilkę.
Czy Justynka to ogląda?
A powiedz mi, córka, Elizo moja, ty
Mhm.
jesteś w drugiej szkole, tak? Jak ta szkoła się nazywa?
RSG het Rijks.
Właśnie. I dużo masz prac domowych?
Za dużo.
A chciałabyś w ogóle nie mieć?
Tak.
Albo żeby nauczyciele robili prace domowe za ciebie.
Tak.
O, ja wiedziałem, że tak będzie. Ja też tak chciałem. Ale niestety, teraz któraś tam partia polityczna, już nawet nie pamiętam, bo już się pogubiłem, w Polsce dąży do tego, żeby prac domowych nie było w ogóle. Ja myślałem, że w Holandii też nie ma, jednak są. No. <laughs> Ale mają takie książeczki, tylko tam się zaznacza punkt, punkt i to wszystko, nie?
I też jeszcze musimy wozić 10 kg na rowerach.
No, żeby, a naprawdę tornister Elizy waży chyba z 8 kilo. No myślałem, że on będzie lekki, nie? A to jest normalnie przerąbane.
Tato, laptop, jakieś 8 książek.
No, no.
I jeszcze jedzenie, picie.
Ale to ja słyszałem, że kiedyś właśnie, że miało być tak, że w szafkach się zostawiało wszystkie książki. A to już tak nie działa, tak?
Nie jest tak, że normalnie po prostu zostawiamy te książki, które potrzebujemy pierwszą godzinę, pierwsze 2 godziny
No, przez pierwsze 2 godziny.
przed tą pauzą, potem mamy pauzę, potem idziemy z powrotem do lokerach, bierzemy następne książki, pauza następna, lokery, ostatnie książki i do domu.
No. No, dobra. Słuchajcie, idziemy kwiatki zobaczyć tam z bliska. Na razie.
Koło kwiatów.
No, jesteśmy tutaj przy tych liliach. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, nie? Tak jak tulipany w Holandii kwitną, to my jesteśmy teraz przy jakichś liliowcach, nie wiem co to jest, ale jak to pięknie wygląda, naprawdę. Zawsze takie pola jednego koloru są śliczne. Aż Bela jest zachwycona. Zaraz tutaj sobie zdjęcia machniemy, nie? Będziesz chciała?
Zaraz się Bela zesra.
Nie, już zrobiła kubkę swoją. Ile można kupek robić? Tylko tato dużo kupek robi. <laughs> Dobra, nie gadajmy o seksie.
Przecież kupę robienie to nie jest seks.
Ja oczywiście, bardzo dobrze cię w szkole uczą. <laughs> Te holenderskie szkoły, nie? One uczą takich rzeczy dziwnych. Ale zobaczcie, jak ładnie. Jak kolorowo.
Tato, mieliśmy cały temat o seksie.
Tak. Poważnie?
Tak, w naturze mieliśmy cały temat o seksie.
No ale było wesoło.
W grupie 7.
A śmieli się? Dzieciaki, czy nie?
Czasami tak, czasami po prostu.
No, nieważne. Ja tak nie miałem. Ja już w tych czasach, jak się uczyłem w szkole, zanim te nauczyciele przekazywali mi wiadomość o seksie, to już wszystko wiedziałem.
Mhm. Co? Jak?
Normalnie. Internetu nie było, a już człowiek wiedział. Nie? Wy wiecie też, o czym gadam.
Ale ładnie tutaj. Poczekaj, spróbujemy zdjęcia ustawić. Dobra? Tylko zobacz, czy dresów nie masz, czy różowych teraz.
Czekaj, tato.
No.
Daj mi kamerkę.
No masz, nagrywaj.
Zrobię filmik.
Nagrywaj tam.
Już się nagrywa?
Tak cały czas.
Okej.
Ja idę z tobą. No odwróć się, to ja też chcę tu się nagrać trochę, co ty?
Tato, teraz jest spotlight dla kwiatków.
Gdzie kamermanka zrobiła. Wracaj, wracaj. U nas tutaj jakiś gospodarz holenderski ten Power pogoni. Szybko mi tu! Szybko mi tu! Chodź, chodź. Ładnie to wygląda, nie?
Tak. Dlatego chciałam to szybko zrobić.
Dobra. Jeszcze się nagrywa?
Tak, chyba tak.
Później trzeba będzie sprawdzić wszystko. A pachnie to w ogóle? Dobra. Chyba nie.
Nie.
Nie. Zobacz. Twoje spodnie sprawdź, bo ja mam brudne. Zobacz.
Ja nic nie mam.
Masz na pewno. Nie masz? Nie masz spodni?
Nie.
Masz jakieś tam. Idziemy teraz do domciu. Jutro musimy o 5 rano wstać, żeby na spacer wyjść z psem.
Ty.
Nie ty. Kultury trochę. Co za ty? Bo mówi się ty tato.
Pan. Pan.
Ty tato, nie pan. <laughs> Mówi się tak.
Że farmerzy nas nie zobaczą?
Tak wiesz, taki kawał kiedy stary był? Proszę? Nie, nie urywaj. Kiedyś taki kawał stary był. Mówi się, jak to było, żeby nie spalił? Mówiło się ten. Ej, hono tu! Jakie hono? Panie! Panie, hono tu! Jak ty spaliłem to? Oczywiście, kurde, jak na koniec zawsze musiałem jakiegoś tutaj babola szczelić. Teraz uważamy, jak przechodzimy przez ulicę, bo tam jest dopiero przejście. Paszli. Idziemy do domu, pomachaj widzom naszym. Cześć, trzymajcie się. Bela, pomachaj ogonem. Ale pięknie machasz.
To ciekawe.